Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Wiedźmin, Edycja Rozszerzona. Słuchajcie, w tym odcinku chciałbym wybrać się do Domu Nocy oraz do karczmarza, żeby przynieść dla naszego zaprzyjaźnionego alchemika, którego poznaliśmy w manufakturze, rudę meteorytu, w nadziei, że otrzymamy od niego w zamian coś ładnego, a w tym celu pasowałoby się cofnąć do mojego Narakortu. Nowy Narakort moi mili to jest ta knajpa, gdzie w poprzednim odcinku odbywała się prywatka. Prywatka to może trochę złe słowo, ale spotkanie u Leuvaardena, w którym uczestniczyli chociażby Geralt, Triss, królewna Adda, którą Geralt odczarował z postaci strzygi i jeszcze paru innych znamienitych gości.
Witaj.
A właśnie, czy mam Kruk Freda przeniesione? Tak, już to zrobiłem z tego co widzę. Więc tak, tu wrzucimy to tajemnicę i mamy aż pięć czerwonych. No to myślę, że przyjaciel nasz w manufakturze się ucieszy. I muszę o tym pamiętać, żeby to wykonać, ponieważ to może mimo wszystko bardzo łatwo umknąć. Słuchajcie, tutaj Wyzima handlowa nie jest jakimś specjalnie bezpiecznym miejscem po zmroku, ale nie ma takiej tragedii, skoro jest tyle straży. Można więc to uznać za stosunkowo bezpieczne miejsce. Jednakże no właśnie, tego bezpieczeństwa no dużo, bardzo dużo brakuje. A póki co do nocy, wiecie, mamy tutaj niebieskooką dziewczynę, sprawdźmy ją.
Witaj, panie.
Witaj, niebieskooka.
Czego ci trzeba, białowłosy?
Na początek chciałbym porozmawiać.
Dobrze, porozmawiajmy. Według Giacomo Cassano kulturalna rozmowa jest najlepszą grą wstępną.
Oczywiście chodzi o Casanowę, także tutaj myślę, że nawiązanie bardzo oczywiste. I słuchajcie, z burdelami jest tak, że występują oczywiście w każdym Wiedźminie, w każdym Wiedźminie dowiadujemy się czegoś ciekawego w burdelu. Także no, <laughs> nie wiem, co tutaj kierowało twórcami, aby w takich właśnie miejscach dawać istotne informacje. A tymczasem pomówmy może z niebieskooką i zobaczmy, co nam powie. Tylko że nie chcę od razu mówić, że poszukuję brat, na początek może pójdę od góry.
O czym marzysz, niebieskooka?
Hmm. Chciałabym, żeby noc trwała wiecznie.
Z reguły dziewczyny mówią o księciu na białym rumaku i tym podobnych bzdurach.
Nie jestem zwykłą dziewczyną. Możesz się o tym przekonać. Wystarczy, że poprosisz.
Wydaje mi się, że poszukuje cię brat.
Co? Nie, wykluczone. Nie mam rodziny.
Jesteś pewna?
Całkowicie. Tutaj jest mój dom. Moje siostry nocy.
Spokojnie, musiałem się pomylić.
Słucham?
Chciałbym spędzić z tobą wieczór.
Z przyjemnością, białowłosy. Musisz tylko złożyć datek na rzecz Domu Nocy. Jedyne pięćset orenów.
O, za pięćset orenów to myślę, że raczej nic z tego nie będzie.
Nic. Bywaj.
To powiem, że stawka jest yy, dość zaporowa, ale też no nie ma co szaleć tyle w wirtualnym, na dobrą sprawę, domu uciech. Gdzie jest nasz przyjaciel alchemik, tak przy okazji? Czy jest na górze? Niekoniecznie, ale jest niby, patrz, jest niby... A! Powiedziałem skrzynię z żywnością. Dobrze, weźmy gruszkę. No i tutaj od wiary też to możemy wziąć. Dobrze, więc tak, mamy teraz możliwość, żeby, żeby zająć się zadaniami pobocznymi. Tych zadań jest kilka. Zwróćcie uwagę na to, że zbłąkaną owieczkę otrzymaliśmy w akcie drugim, a mimo to możemy to dalej wykonać. I tu właśnie czeka nas przeprawa z archesporami. Kikimory, kuroliszki, wiwerny, z tym nie będzie jakiegokolwiek problemu, Algule. Hmm. Tak na szybko myśląc, z Algulami też pójdzie gładko. Przynajmniej taką mam nadzieję. A tymczasem ja się może udam do Triss, ponieważ Geralt obecnie kształtuje siebie, tak? Jakby to powiedzieć, Geralt teraz na podstawie własnych doświadczeń wytwarza swój profil psychologiczny, że tak można to ująć, ale widzę, że Triss chyba jeszcze jest na prywatce, oczywiście pseudo-prywatce, więc w tym układzie przeniosę się do Kalksteina, do Wyzimy. W ten sposób oszczędzę sobie dużo pieniędzy ogólnie na przewoźniku, bo nie będę musiał już z tego korzystać. A i tu jest jakiś kuferek. No dobra, weźmy co dają. Kolejny. Potwory bagienne. Przeczytana, ale może pójść na sprzedaż, więc nie ma się. No i słuchajcie, trochę się pozmieniało. Tak wiecie. Na zewnątrz nie zmieniło się nic.
To jest ta sama Wyzima klasztorna, do której przywykliśmy, ale wewnątrz jest jednak nieco inaczej. Przede wszystkim chciałbym teraz was zaprowadzić do dawnego domu Raymonda Marlowa, naszego detektywa, który zginął nikczemnie w walce z Azarem Javedem. Mniej lub bardziej równej to już nie wiadomo. I proszę, mamy teraz dom dentysty. Oczywiście dentyści budzą w dalszym ciągu powszechne przerażenie, ale pomówmy z Zachinem.
Witaj, białowłosy.
Witaj, krasnoludzie.
Ząbki nie bolą? A, nie przedstawiłem się. Szmarc Zachin, z zawodu dentysta.
Geralt z Rivii, jestem wiedźminem. Mam immunitet na próchnicę.
A, no tak, jasne. <clears throat> Wiedźminem. Wiedźmini zabijają potwory, tak?
Generalnie tak. Dentystów z rzadka.
Bo ja ten tego kolekcjonerem jestem. Zęby zbieram.
Słuchajcie, myślę, że w tym odcinku nie będę mieć jakiegoś ciekawszego pytania w komentarzach. Po prostu w tym odcinku może skupmy się na dentystach i powiedzcie mi w komentarzu, czy podczas wizyty w gabinecie mieliście jakieś mniej lub bardziej nieprzyjemne historie. Oczywiście komentarze są wasze, jak zawsze, a już porozmawiam sobie z Zachinem odpowiednio.
Szukasz jakichś zębów do kolekcji?
Ach, tak, oczywiście. Im ciekawszy i trudniej dostępny okaz, tym lepiej. Płacę złotem prawdziwym.
Poszukam dla ciebie zębów.
Dziękuję. Pamiętaj, nie muszą to być zęby potworów. Ważne, by były unikalne i miały swoją historię.
No właśnie, tu nam się przydadzą niektóre zęby, które już mamy. Na przykład zęby bargestów oraz kły bestii, tak? Dlatego pójdę sobie teraz po jeden z łbów Bargesta i będę mieć już przygotowane dwa z kilku zębów. To jest zadanie, które się kontynuuje jeszcze przez cały akt trzeci, czwarty i piąty. W piątym możemy je zakończyć, ale uwaga na akt czwarty, ponieważ
Uczyniło mnie tym, kim jestem.
Wiedźmin gra na swój sposób, a czy inaczej na swój sposób inaczej ogólnie doskonała. Potrafi nas wpakować na manowce. To już żeby ktoś się ciekawił, czemu nie sprawdzam każdej tablicy zagłoszeń, to powiedzieć proste, wszędzie jest to samo.
Psia krew.
I patrzcie, kogo tu mamy, naszego znajomego Konrada. Mamy bardzo stare wino. Już nie, musiałem wszystko wypić. O cóż, widać Geraltowi smakowało. Karczmarzu?
Daj mi moją czaszkę Bargesta może. Jedna wystarczy. A tobie oddam krzesiwo, maliny i trochę żywności może. Pieprzówka się przyda, cukrowa lala. Ta księga. I jest w porządku. To oczywiście wino możemy Konradowi oddać w dwóch rozdziałach, drugim i trzecim. Ale to preferuję robić zawsze w drugim, zwłaszcza że no daleko nie ma, zgubić się nie zgubimy, wiemy gdzie jest. Czego chcieć więcej? Tymczasem Zachin przygarnie od nas te dwie rzeczy.
Skończy.
I już trochę więcej pieniążka wpadnie. To są oczywiście najbardziej pospolite zęby z zębów. No ale słuchajcie, każdy grosz jest ważny. Proszę bardzo, Zachinie.
Znalazłem kły jakiejś bestii. Może cię zainteresują.
Hmm, mam już takie. <laughs> Cholerny katar. Chciałbym się go pozbyć. Kiedyś zacisnąłem klientowi obcęgi na języku przez potężne kichnięcie. Śliska sprawa. Dwadzieścia pięć orenów. Więcej nie dam. W czym?
Mam dla ciebie czaszkę Bargesta.
Bargest. Bardzo dobrze. Kompletna żuchwa. Pięćdziesiąt orenów jest twoje. Trzeba będzie rozłupać. Całe szczęście, że mój kuzyn Kowal oprócz narzędzi dentystycznych przekazał mi też zestaw młotków.
Słuchajcie, czego by nie mówić o Zachinie, no to nie można odmówić mu tego, że jest oddany swojej profesji.
Ktoś nie śpi, żeby spać mógł ktoś.
I tu właśnie ta linijka ktoś nie śpi, aby spać mógł ktoś.
Głodny jestem.
To jest czemuś wierszyka, z tego co kojarzę o rannym łosiu. Oczywiście możecie go sobie wyszukać, a ja postaram się dać wam w opisie tytułu, opisie tego filmu.
Nic tylko łazi zapal.
Oczywiście, jeżeli będę w stanie, kompletny tutaj wierszyk. Po prostu nie jestem pewien, czy go znajdę. On się nie powinno być specjalnie wymagający, ale wiecie, jak to jest z pamięcią ludzką. Czasami działa lepiej, czasami gorzej. I właśnie, skoro mamy dostępny cmentarz i potrzebujemy Alguli, a jest noc, a grabarz mówił, że za dnia jest spokojnie, w nocy zaczyna się dziać, no to może A proszę, to zobaczcie, co się dzieje na froncie zamku. Co prawda jest dzień, owszem, znaczy noc, przepraszam bardzo, owszem, ale dzień tutaj raczej jest dość intensywny. I patrzcie, gdzie ten gul podszedł. Choć po raz pierwszy widzę tak daleko od cmentarza gula, jeżeli chodzi o tą lokalizację. Dobrze, przeszukam go sobie. Jest trochę krwi. Zwróćcie uwagę, ten upiór już nie wrócił. A więc to sugeruje, że to był przeciwnik specjalny. I nie zrozumcie mnie źle, upiory same w sobie nie są niczym unikalnym, nie są wyjątkowym. Ale to jest pierwszy Wiedźmin. Tutaj nie, nie ma, nie było jeszcze nazewnictwa specjalnego, że mogę powiedzieć, potworów, czyli Gul to był Gul, Algul to był Algul. Chyba że jakieś istotne znaczenie dla, dla gry, a ten raczej no specjalnie ważny nie był. Ostatni przeciwnik typu Ozdel czy inny Nadir, tak? Dobra. Pierwszy Algul wyszedł, aby był hojny i dał mi szpik. Powiedz mi, czy jesteś chytry? Nie jesteś chytry. Dobrze, jest to drugi szpik już z tego co widzę. A potrzebny będzie jeszcze trzeci, to jest trochę ciemno. Więc nie chcę specjalnie krążyć w zasłonięte miejsca. Po to, żebym w ogóle mógł coś widzieć i żebyście wy też coś widzieli. Takie jest dosyć, dosyć ważne, bym, bym zaryzykował stwierdzenie. Jest i... O proszę, rodzinka nawet wyskoczyła. Myślę, że trzeci Algul, ale widzę, że to się chce zatrzymać towarzystwa. Dobra, to chyba tyle. I do Kalksteina, no dobrze. Przejdę więc sobie tędy do klasztornej. I do jego laboratorium to będzie najprostsza i najbezpieczniejsza droga. Więc czemu by tego po prostu nie zrobić? Tego gula sobie oleję. Ponieważ to tylko czterdzieści pięć doświadczenia, to mi dużo nie daje. Zresztą zobaczcie teraz, tak? Przepraszam, nie tutaj. Tutaj. Obecny poziom, masz obecnie, a potrzebujesz, no. To już dużo mówi, tak?
W związku z tym nawet specjalnie nie mam ochoty tutaj się z tymi gulami oraz innym potworowym pospólstwem męczyć. Po prostu wolę skupić się na tym, co ma znaczenie. A skoro jest to zadanie na wiwerny, to właśnie chcę z wiwernami walczyć, z wilkami chcę walczyć, z archesporami chcę walczyć, a nie z jakimś podrzędnym gulem. No, przecież mieszkam u babci, ale myślę, że dla komfortu własnego Geralta i waszego tam nie będę wchodzić. Natomiast wejdę sobie tu. Teraz oczywiście dom Kalksteina stoi pusty, ale ogólnie Kalksteina widzimy na, na bagnach, tak? Zresztą Kalkstein ma tą tendencję tego, że naprawdę strasznie się wierci i za bardzo nie może w jednym miejscu usiedzieć. Pamiętacie zresztą. Pierwszy akt w Odgrosie, drugi akt to była wyzima handlowa, trzeci wieża na bagnach. Także raczej niespokojny z niego jest człowiek.
Tak?
Przychodzę w sprawie ogłoszenia.
Masz dla mnie szpik Alguli?
Tak, oto trzy świeże dawki, o których była mowa w ogłoszeniu.
Wspaniale! Weź to złoto jako nagrodę.
A co mogę ciebie kupić jeszcze?
A może jednak Rubedo będzie lepsze?
No proszę, są księgi do kupna. Ale póki co chyba skupię się na naszym przyjacielu z Wyzimy handlowej. Teraz chciałbym właśnie odpocząć sobie. Ja cię tutaj jeszcze... Możecie zapytać się, dlaczego C nie włożyłeś czujki tutaj do rzeźby na cmentarzu? Po prostu ponieważ było zbyt ciemno. Cała tajemnica. Chciałem, żebyście coś sensownego widzieli na nagraniu, a nie tylko mrok i moje błądzenie po omacku po cmentarzu. Dość mało przyjaznym cmentarzu należałoby dodać. A, to może tu jeszcze zainwestuję. I teraz tutaj. Proszę bardzo, ładnie wykorzystane talenty. Medytacja dziesięć godzin na wszelki wypadek. I wracajmy się właśnie do, do Wyzimy handlowej na sam początek.
A później oczywiście przejdziemy do bardziej istotnych lokalizacji. Czyli tak, do Triss chciałbym się udać. I tutaj no zwróćcie też uwagę, co się dzieje. Tak już zakon wystawił kukłę ćwiczebne, więc należy założyć, że jednak są szkoleni przeciwnicy dla Skoja. Tymczasem jest i Triss, więc nie pomówmy.
Geralt?
Pamiętasz, jak rozmawialiśmy?
Owszem.
Nie wiem. W...
Geralt?
A więc właśnie, tu Geralt jeszcze niczego sobie nie uświadomił, ale to się zmieni, ponieważ jego portret psychologiczny z czasem będzie kreowany.
Do zobaczenia.
Nie chcę tu zdradzić zbyt dużo i myślę, że ta informacja na początek w zupełności wystarcza. Dobrze, na targ idzie się tędy. Całe szczęście Triss mieszka stosunkowo blisko, więc taki spacerek to czysta przyjemność. A gdzie jest ten nasz handlarz książkami? Tutaj alchemik, sprzedawca.
Co cię tu przywiodło? Nie, nie chcę wiedzieć.
Nie jesteś aby chory?
O.
Łaskawy panie, czy chcesz
No proszę, tak się... A, tu się zabunkrowałeś, przyjacielu. Witam cię bardzo serdecznie, kolego.
Szukasz dobrej lektury?
Myślę, że u ciebie znajdę, co potrzebuję. I tak, księga za osiemset, za sześćset. A tutaj te... Mm, przyrodnicze bardziej. Kurczę, no powiem tak. On się ceni, ale jak się możecie przekonać, w Wiedźminie wiedza naprawdę jest istotna i ma swoją cenę oraz naprawdę ogromną rolę. Dlatego biorę te zielniki na początek, nie ma co wybrzydzać, my to byśmy i tak i tak musieli zdobyć. I patrzcie, ile tu jest substancji. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta, dwunasta i trzynasta. Myślę, że naprawdę było warto. A to jest trochę mniej, symbolicznie co prawda, ale jednak ważne, że coś jest. Dobrze, tymczasem ruszę
E, w tym bordelu brakowało jeszcze tylko Wiedźmina.
do manufaktury i oddam meteoryt, a później ruszę do Nadakortu i przekażę Patrykowi wieści, co udało mi się ustalić. Dobrze, alchemiku, czy jesteś? Jesteś, fantastycznie.
Ciąg.
Czymś.
Szu.
A poważnie.
Przy.
Tak.
Ra.
Gdy.
Próbo.
Na przykład.
I tak.
Dajmy ten meteoryt w końcu, niech ma.
Właśnie takiej rudy potrzebuję. Zobaczymy, może nareszcie uda mi się wywołać tę reakcję.
Powodzenia.
A, przepraszam, oto książka. Baw się dobrze podczas lektury.
Dzięki.
Ciągle tu jesteś?
Już sobie idę spokojnie.
Uważaj.
Następny.
Postar...
Chociaż za bardzo nie wiem, jak można się dobrze bawić podczas studiowania książek o treści jakiegoś powodu naukowym. Ale widać, że tutaj uczeni odbierają to inaczej. Proszę bardzo, zobaczcie, olej Screenfleet. My to otrzymaliśmy chyba w akcie pierwszym. A teraz mamy to już tutaj jeszcze z receptury alchemicznej. Myślę, że takie rzeczy są jednak warte i to jest też sposób powiedzenia. Okej, ominąłeś coś wcześniej, ale teraz masz możliwość, żeby to nadrobić. Więc wypada po prostu z tego skorzystać. Tutaj no to nie ma innej możliwości, tak? Nie może być inaczej. I gdzie mnie znacznik prowadzi? Które jest obserwowane? Hmm. Szczerze za bardzo nie wiem, ale myślę, że niebieskooka będzie poprawne.
Świetny plan.
Czekaj, co zareaguje Patryk, a przy okazji tu jest dom kupca.
Dobry interes.
Albo i nie. Wybaczę za prowadzenie w błąd, jednak jest nie to miejsce. Ale gdzieś tu w pobliżu powinna być lotnia Jaskra. O proszę, to jest ten dom. Idealnie.
Czego tutaj chcesz? Zostawcie moją córkę w spokoju!
Nic nie chcę od twojej córki.
Nie wierzę ci! Precz z mojego domu, przybłędo zatracony!
Posłuchaj mnie, dobry człowieku.
Won mówię, bo na kopach wylecisz!
Naprawdę chciałbym załatwić sprawę pokojowo.
Spieprzaj, dziadu!
Nie chcę awantury, ale mam już powyżej uszu tych obelg.
Nie, to jeden.
Załatwię cię jedną ręką, dziadygo! A masz!
O, panie, naprawdę? To ze mną szans nie masz, panie Hops Pankiera. No chodź, Hops. Dobrze, Geralt. Pierwszy cios. Drugi. Teraz kolejny razy. Na kark ojca. I proszę bardzo. To by było na tyle.
Idź już, tylko nie bij mnie więcej.
Ale no chociaż przyjął do wiadomości fakt, że przegrał. No cóż. Rosalinda, witaj.
Kim jesteś?
Geralt z Rivii, Wiedźmin. Przepraszam za najście.
Nie szkodzi, strasznie się nudzę. Odkąd papa nakrył tutaj śpiewaka Jaskra, nikogo do mnie nie wpuszcza.
Słyszałaś jakieś ciekawe plotki?
Nie, papciu nie wypuszcza mnie z domu.
Nakrył Jaskra? Mogę spytać na czym?
Miał mnie uczyć muzyki, gry na harfie, lutni i komponowania. Pewnego dnia papcio wrócił z faktorii wcześniej niż zazwyczaj. Właśnie przerabialiśmy kantatę Łzy ptaka. Papcio wszedł w kulminacyjnym momencie.
To jakaś obsceniczna piosenka?
Skądże znowu? Jest piękna, bardzo subtelna i poetycka. Papcio nie mógł pojąć, dlaczego ćwiczenia odbywają się nago. Wściekł się nie na żarty. Wyciągnął zza szafy starą kuszę wałową, trzymają tam na wypadek włamania. Całe szczęście, że wzrok już nie ten co kiedyś, bo krucho byłoby z Jaskrem.
Słuchajcie, typowy Jaskier. Ach, ja poprawny romantyk, startuje do każdej z kobiet, a później... No właśnie, błędne koło. Zamiast być wierny jednej, nie jest wierny na dobrą sprawę żadnej, tylko spojrzy na jedną, zapozna się bliżej i już oko wędruje na kolejną i tak dalej, i tak dalej. To jeszcze, szczerze mówiąc, niego typowe, także mnie to w ogóle nie dziwi.
Właśnie w tej sprawie przychodzę.
Dlaczego sam nie przyszedł? Ale może to i dobrze. Też wyglądasz interesująco.
Chodzi o lutnię.
Domyśliłam się. Odkąd ojciec nas przyłapał, Jaskier przestał śpiewać miłosne pieśni pod moim oknem. Przy okazji, y, mam nadzieję, że nie skrzywdziłeś papy.
Eee, no. <laughs>
Dogadaliśmy się.
Dlaczego miałabym oddać lutnię? Podaj mi choć jeden powód. Przecież wiem, że Jaskier już do mnie nie wróci. Od początku wiedziałam.
Ten typ tak ma.
Jeśli ją oddam, będzie na niej grał miłosne serenady jakiejś innej ofierze.
Okażesz wspaniałomyślność. Udowodnisz, że twój charakter, twoja dusza przyćmiewa urodą nawet twoje smagłe lico.
Nie kać mi tutaj, Wiedźminie, nie jestem głupia. Ten wierszokleta mnie upokorzył. Wykorzystał niby jakąś dziewkę wszeteczną, jakąś zadłużoną wielbicielkę swoich kulawych rymów. Chcę zemsty. Chcę, żeby czuł to samo, co ja teraz czuję.
Jeśli oddasz lutnię, udowodnisz, że nic dla ciebie nie znaczy i nigdy nie znaczył. Rzuciłaś go, puściłaś kantem.
Tak, tak. Padał mi do nóg, błagał o przychylne spojrzenie. Oświadczył się, ale odmówiłam.
Wow, Jaskier, aż tak?
To jak? Mogę zabrać lutnię?
Jedną chwileczkę. Jaki masz w tym interes? Dlaczego pomagasz temu śpiewakowi?
Jest moim przyjacielem.
Przyjacielem, powiadasz? Podejdź bliżej, Geralt. Nie bój się, nie gryzę. Słyszałam kiedyś, że dotyk Wiedźmina jest mm, szczególny.
Powoduje delikatne mrowienie skóry. Pokażę ci.
Oj, Rosalindo, Rosalindo. Co ja z tobą mam? Dobrze, czy mam tą lutnię w jakimś punktu? Jeszcze nie. Ale mam gruszkę. I teraz mam lutnię, proszę bardzo. Słuchajcie, myślę, że lutnię dodamy Jaskrowi w odcinku kolejnym, a póki co udało nam się tutaj trochę hmm, ruszyć naprzód poszukiwania niebieskookiej dziewczyny oraz też siłą rzeczy pomóc Jaskrowi. Więc póki co progres nie wydaje się jakiś szczególnie istotny, ale naprawdę warto zajmować się zadaniami pobocznymi. Tymczasem dzięki bardzo za uwagę, dla was chcę, trzymajcie się, pa pa.